Jeśli w relacji czujesz, że powoli tracisz siebie, to nie musi być przypadek, zwłaszcza gdy druga osoba zachowuje się właśnie w taki sposób. Silnie reaguje na każdy, nawet drobny feedback, nienawidzi, gdy mówisz jej co i jak ma zrobić. Nie okazuje empatii, twoje emocje jakby nie istniały. Każda wasza rozmowa i tak jest o nim i jego emocjach. To klasyczne sygnały relacji z osobą narcystyczną i z czasem możesz czuć, że twoje granice znikają. Ale możesz odzyskać siebie, nauczyć się stawiać granice, zbudować wewnętrzną siłę, która nie zależy od tego, jak zachowuje się druga strona. Więc jeśli chcesz wrócić do siebie i uwolnić się od emocjonalnego chaosu, umów się na sesję ze mną. Link znajdziesz w opisie. Jeśli w relacji czujesz, że powoli tracisz siebie, to nie musi być przypadek, zwłaszcza gdy druga osoba zachowuje się właśnie w taki sposób. Silnie reaguje na każdy, nawet drobny feedback, nienawidzi, gdy mówisz jej co i jak ma zrobić. Nie okazuje empatii, twoje emocje jakby nie istniały. Każda wasza rozmowa i tak jest o nim i jego emocjach. To klasyczne sygnały relacji z osobą narcystyczną i z czasem możesz czuć, że twoje granice znikają. Ale możesz odzyskać siebie, nauczyć się stawiać granice, zbudować wewnętrzną siłę, która nie zależy od tego, jak zachowuje się druga strona. Więc jeśli chcesz wrócić do siebie i uwolnić się od emocjonalnego chaosu, umów się na sesję ze mną. Link znajdziesz w opisie.